Także siemano! Dzisiaj pokażę wam parę trików na bilardzie. I ja już nagrałem cztery. Cztery. Najwięcej, tak szczerze wam powiem, najwięcej zajął mi ten z dwójką niebieską i on jakby od trzech band się odbiło. I on zajął mi chyba z 20 ileś razy, tak szczerze, nie okłamuję was, szczerze zajął mi 20 razy i to było najwięcej. Tam ten pierwszy zajął mi chyba tam z 5, on był taki w miarę łatwy, ale ten z dwójką był trudny, ponieważ ta dwójka zasłaniała w połowie. Więc tak, pokażę wam teraz parę trików. Jeszcze był potrójny wózek. Jeżeli wiecie w ogóle, co to znaczy, to nieźle. A jeżeli nie wiecie, co to znaczy, to zobaczycie. Potrójny wózek to zobaczycie w trzecim filmiku. A czwarty to jest long shot od bandy. To jest czwarty. Także teraz zobaczycie parę filmików i po tych czterech pokażę kolejną serię, którą nagram, bo teraz jeszcze nie nagrałem, teraz nagrałem tylko te cztery. No i co? Też zauważycie kolejne cztery trickshoty i możliwe, że nagram cztery później, czyli łącznie 8. No, więc widzimy się w trickshotach. Siemano, ja jestem już po trikach. Triki już nagrałem oczywiście. Triki zaraz wrzucę. Kolejne cztery. Tak, wiem, niestety tylko 8, ale no to jest trudna robota. Mam pomysł na kolejne dwa, które dzisiaj próbowałem realizować. To jest tak nie fair. Dzisiaj zrobiłem taki trik, że białą trafiłem w trzy naraz i te trzy poleciały do trzech różnych. Ja to zrobiłem za pierwszym razem szczerze z serca. Wam mówię, że zrobiłem to za pierwszym razem, ale oczywiście wiecie, jaki jest świat i że jak nikt na to nie patrzy, w sensie nikomu nie pokazujesz ani nie nagrywasz, zawsze ci się to uda. Ale gdy już chcesz komuś pokazać i chcesz to nagrać, nigdy w życiu. Więc ogólnie nagrałem inny trik, bo chciałem właśnie te z trzema, ale po prostu zrobiłem szybciej inny trik. Więc zobaczycie ten inny i no i zobaczycie jeszcze kolejny. I niestety będziecie pewnie narzekać w komentarzach, że nie było, jakby słaba perspektywa. W sensie pewnie jest w miarę okej, ale jest słaba, no. Przepraszam, ale kamerzysty żadnego nie miałem w domu, w sensie mama była zajęta, tata pracował i brat też był zajęty, a poza tym by mu się nie chciało, więc niestety kamerzysty nie miałem. Dopiero w ostatnim nie było wyboru i musiałem mieć kamerzystę też, bo to był taki trik, gdzie nie byłoby dobrze widać, jak to wygląda. Więc właśnie Niestety mam tylko do ostatniego triku kamerzysta, ale mam nadzieję, że to was zadowoli, że fajne były te triki, więc jeżeli będzie wam się podobało, to naprawdę będzie fajnie. No i co? Ja wam teraz pokazuję te triki, a tak ogólnie to się z wami żegnam już. Bo oczywiście to wrzucam przed trikami, ale triki już nagrałem, więc się z wami żegnam. Siema! Bang!